Dzień dobry kochani, witam Was w Maziowej Kuchni. Dzisiaj przedstawię Wam fajny sposób na kolację. Dzisiaj będzie zdrowy przysmak. Będzie to świeży szpinak z kulką sera mozzarella, z pastą z suszonych pomidorów, kukurydzą, płatkami migdałów i przyprawami takimi jak liść lubczyku, pieprz, czosnek oraz sól. Przykładamy do miski szpinak, kroimy mozzarellę, odsączamy kukurydzę i prażymy około łyżkę lub dwie płatków migdałowych. Mamy już nasz szpinak, przepraszam, płatki migdałów właśnie się prażą. Otworzyłam słoiczek. Fajnie pachnie. Pokażę Wam. Wyciągamy. Na razie dam połowę i muszę przemieszać, żeby te wszystkie liście się oblepiły tym olejem i tą pastą. Można dać kochana. Można dać więcej, można dać mniej. Wedle uznania. Przepraszam, migdały już mi się zaczęły kopcić. Już jest dobrze. Wiecie co? Zostawię sobie łyżkę do jakiejś innej potrawy. Myślę, że wystarczy. Niecały słoiczek. Pachnie strasznie tymi migdałami. Teraz dodaję, pokrojoną w kostkę kulkę mozzarelli i pół puszki kukurydzy. Wszystko ładnie razem znowu mieszamy. I nasza potrawa jest już gotowa, kochani, praktycznie. Potrawa to nie potrawa, sałatka. Najlepiej smakuje na kolację. Teraz trzeba spróbować.
No. Dajemy nasze migdały. Mi się one trochę opaliły. Nie szkodzi. Znowu mieszamy całość i przyprawiamy do smaku. Sól, granulowany czosnek,
6.
pieprz, dużo pieprzu. Chcemy, żeby było dzisiaj na ostro. Oczywiście znowu mieszamy. Liść lubczyku. Próbujemy do smaku. Nakładamy na talerzyk, wcinamy. Życzę Wam smacznego oraz Waszym gościom bardzo zdrowy, smaczny i bardzo prosty przepis. Zapraszam, kochani, do wykonania tych oraz innych moich przepisów. Życzę Wam smacznego. Pa, pa!